Wystawa przygotowana przez Instytut Pamięci Narodowej z wielkim wkładem oddziałów Instytutu Pamięci Narodowej i z postaciami, które opowiadają o lokalności czynu niepodległościowego, skonstruowana jest w, w ten sposób, iż możemy na niej zobaczyć całą generację, całe pokolenie Polaków, które gotowe było dla Polski żyć, a przyszło temu pokoleniu dla Polski umierać albo przynajmniej zmagać się z dwoma systemami totalitarnymi, z sowieckim komunizmem i z niemieckim nazizmem. Postać tytułowa tej wystawy, Krzysztof Kamil Baczyński, to nie tylko wspaniały poeta, ale to także żołnierz, który zginął w czasie Powstania Warszawskiego.
Wystawa Pokolenie Baczyńskiego, kolejna nasza prezentacja tutaj na dziedzińcu Zamku Królewskiego. Niezwykłe miejsce, pięćdziesiąt tysięcy ludzi, nawet w pandemii tyle miesięcznie pojawia się tutaj osób i chcemy, żeby ta wystawa dotarła do jak największej liczby osób. Do młodego pokolenia w szczególności, bo jest to wystawa pokoleniowa, pokazująca, co Druga Rzeczpospolita dała Polsce. To są ludzie, którzy ginęli za Polskę, którzy walczyli o Polskę, ale także ci, którzy swoją myślą, swoim talentem, swoim, swoimi umiejętnościami naukowymi służyli Polsce, nadal służą. Są tutaj również osoby, osoby żyjące.
dwudziestego siódmego września przywołuje pamięć o tych wszystkich, którzy po zakończeniu wojny obronnej Polski w roku trzydziestym dziewiątym gotowi byli po dwudziestego siódmego września trzydziestego dziewiątego roku stać się częścią polskiego państwa podziemnego, a więc fenomenu w skali świata. Państwa, które mimo że zdominowane przez dwa systemy totalitarne, było gotowe nie tylko walczyć o wolność, ale było gotowe także swoich obywateli, okupowanych obywateli kształcić, prowadzić cały system sądowniczy, system edukacyjny i oświatowy.
Taką postacią symboliczną możemy powiedzieć jest Anna Smoleńska, osoba, która wymyśliła znak Polski Walczącej. Ona stworzyła ten znak, sama potem zmarła na tyfus w obozie w Auschwitz. Polska walcząca, Polska walcząca nie tylko z bronią w ręku, ale właśnie Polska walcząca myślą, intelektem, sztuką, swoją wyobraźnią. O to nam chodziło w tej wystawie.